Namaste kochani, dzisiaj dla Was specjalnie yoga vinyasa z krzesłem. Wybierzcie sobie krzesełko z oparciami, takie, na którym możecie polegać. Zaczniemy klasycznie na macie. Siad na piętach. Zacznij oddychać przez nos. Wdech ramiona w górę. Wydech przed siebie. Wdech ramiona w górę, barki w dół od uszu. Wydech przed siebie, wciągaj brzuch. Wdech góra. Wydech przed siebie, wciągaj brzuch. Wdech góra. Wydech przed siebie, wciągnij brzuch mocniej. Wdech dłonie za plecy, rozciągnij klatkę piersiową. Wydech podbródek do mostka, wciągaj brzuch. I głęboki wdech, wariant pierwszy, opuszki palców dłoni na macie. I długi wydech, wariant drugi, jeśli możesz, opierasz całe wnętrza dłoni na macie. I głęboki wdech, rozciągnij klatkę przyjemnie. I z wydechem dziecko, przenosimy ramiona do przodu. Na chwileczkę mocniej rozciągniemy tylną powierzchowną taśmę powięziową. Połóż czoło lub czubek głowy na macie i przenieś ramiona wzdłuż ciała. Ciężar ciała mamy na piętach. Głęboki wdech, luźne barki, ramiona. I długi wydech, wciągaj brzuch, dociskaj pośladki do pięt. Głęboki wdech. I długi wydech, rozluźniaj barki, ramiona, plecy. Jeszcze jeden głęboki wdech. I z wydechem wciągnij brzuch, dłonie przed siebie. Z wdechem zroluj się w górę, mocny pępek. Na wydechu skręt w prawą stronę, lewa dłoń na prawe kolano. I wdech wróć do centrum. I wydech wciągnij brzuch, skręt w lewą stronę, prawa dłoń na lewe kolano. I wdech centrum. I wydech wciągnij brzuch, skręt w prawo, lewa dłoń na prawe kolano. I wdech centrum. I wydech wciągnij brzuch, skręt w lewo, prawa dłoń na lewe kolano. I wdech centrum. I wydech wciągnij brzuch, skręt w prawo, lewa dłoń na prawe kolano. I wdech centrum. I wydech wciągnij brzuch, skręt w lewo, prawa dłoń na lewe kolano. I wdech centrum. I wydech, klęk podparty, rozczapisz palce dłoni. Z wdechem krowa. Wydech kot, płynne ruchy. Wdech krowa, odpychaj się od dłoni. Wydech kot, rozgrzewamy tułów. Wdech krowa. I wydech kot.
I wdech krowa. I wydech kot. I wdech jeszcze raz krowa. Z wydechem kot, od razu pies z głową w dół. I z wdechem przejdź do przodu maty. Zostań w skłonie. Wydech, chwyć za przeciwne łokcie. I głęboki wdech. Pokołysz się na boki. I z wydechem zmień splot dłoni na łokciach. I głęboki wdech. I wydech, oprzyj opuszki palców dłoni na macie lub miej nad matą, wydłuż na chwileczkę plecy. Weź wdech. Z wydechem lekko ugnij kolana, połóż dłonie na macie. Przechodzimy sobie do deseczki. Wdech, wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową. I wydech, zatrzymaj się na moment, dłonie pod barkami, tułów w jednej linii z nogami. Wdech, odpychaj się od dłoni. Wydech, wciągaj brzuch. Wdech, odpychaj się od dłoni. Wydech, wciągaj brzuch. Uwaga, teraz spróbuj mieć dłonie doklejone do maty i z wdechem podejdź stopami do dłoni. Stopy szeroko. Na wydechu przysiad. Przenosimy sobie dłonie za plecy, uginamy łokcie, kroczymy dłońmi za plecy, palce w dół do bioder. Z wdechem mały kroczek stóp do przodu, Purvottanasana, blat stołu. Wydech, wciągaj brzuch. I głęboki wdech. I wydech, odepchnij się od dłoni, zmiękcz łokcie, zacznij kroczyć sobie stopami do dłoni. Powolutku usiądź na macie, skrzyżuj nogi w kostkach i z wdechem ramiona w górę. Wydech, wciągnij brzuch, dłonie przed serce, skręt w prawo, lewa dłoń na prawe kolano. I wdech centrum, ramiona w górę, płynne ruchy. I wydech, wciągnij brzuch, dłonie przed serce, skręt w lewo, lewa dłoń na prawe kolano. Prawa dłoń na lewe kolano. I wdech centrum, ramiona w górę, płynne ruchy. I wydech, wciągnij brzuch, dłonie przed serce, skręt w prawo, lewa dłoń na prawe kolano. I wdech, ramiona w górę. I wydech, wciągnij brzuch, dłonie przed serce, skręt w lewo, prawa dłoń na lewe kolano. I z wdechem wróć do centrum. Rozplącz nogi. Pierwsze wejście do pozycji z krzesełkiem. Ustaw krzesło na macie. Spokojnie. Albo, uwaga, możemy je też ustawić poza matą. Zwłaszcza jeżeli masz matę kauczukową czy poliuretanową, uwaga na jej powierzchnię, ale dosuń sobie krzesło wtedy stabilnie do ściany i ustaw matę blisko nóżek krzesła. O, I uwaga, siadamy sobie na brzegu krzesła, robimy duży rozkrok jak do malasany. Skieruj palce stóp lekko na zewnątrz, kolana wskazują kierunek palców stóp, jeśli możesz, bardziej palce stóp równolegle, tak jak w malasanie. Poczuj otwarcie w biodrach. Stopy kierujemy wygodnie. Jeśli naturalnie czujesz, że chcesz odwieść palce stóp na boki, zrób to. Na chwileczkę napieraj dłońmi na wewnętrzne strony ud. Z wdechem wypchnij mostek do przodu, ale zostaw pępek zassany. I na wydechu, wciągając brzuch, czując, jak zsuwają ci się żebra, wyrównaj cały tułów, już nie wypychamy mostka. Wdech, tylko rozsuwamy żebra na boki, napieramy dłońmi na kolana, rozciągamy wewnętrzne strony ud. I wydech, wciągamy brzuch, oddalamy barki od uszu, długa szyja, podbródek do mostka, jakbyś miał pod nią piłkę. Pod nim piłkę i wdech. Żebra rozsuwają się na boki. I wydech, wciągaj brzuch, wygodny rozkrok, twoje indywidualne rozstawienie stóp. Głęboki wdech, palce stóp skierowane wygodnie na boki lub równolegle, tak jak czujesz. I wydech, wciągaj brzuch, pępek do kręgosłupa. I teraz z wdechem oprzyj lewe przedramię bądź łokieć na lewym udzie, wyciągamy się prawym ramieniem nad głową, rozciągamy boczną taśmę powięziową po prawej stronie. Górna część, tu głównie. I wydech. Wróć do centrum. I wdech, prawy łokieć bądź przedramię. Na lewe udo, lewe ramię unosimy w górę, rozciągamy lewą stronę, boczna taśma powięziowa, górna część. I wydech w centrum. I wdech, lewy łokieć na lewym udzie, przeciągamy się prawym ramieniem, wydłużamy, oddalaj prawy bark od ucha. I wydech, wróć do centrum. I wdech, prawy łokieć na prawym udzie, lewe ramię w górę, oddalaj lewy bark od ucha, lewa strona rozciągana. I wydech, wróć do centrum. Spróbuj teraz złapać się za oparcie krzesełka, zwęż sobie rozstaw stóp. Pamiętaj, że krzesło musi być przy ścianie, nie może nam się tu przesuwać. Opuszczając dłonie, teraz po nogach krzesełka stopy mamy nieco szerzej niż biodra, palce stóp bardziej równolegle, chyba że wolisz to rozstawienie palcami na zewnątrz automatycznie. Spróbuj pochylić się do przodu i teraz na wydechu zejść pośladkami, spójrz w ten sposób między kostki. Jeśli czujesz, że krzesełko jest za daleko, to je przysuń teraz, tak żeby podeprzeć sobie o przedramiona, być może na oparciach krzesełka albo na siedzisko. Malasana.
Jeśli masz tendencję do odrywania pięt, właśnie teraz krzesełko przylega do Twoich pleców, jest Ci wygodniej. Jeśli chcesz spróbować, czy nie oderwiesz pięt, odepchnij się od krzesełka, pochyl do przodu i przenieś sobie dłonie przed klatkę piersiową. Jeśli tutaj już oderwiesz pięty, zaczniesz się chwiać, to przed ramiona na krzesełko odpychamy się. Cały czas przy wewnętrznych krawędziach stóp na macie, bez odrywania stóp, odwodzimy sobie kolana na boki. Możesz sobie pomagać palcami dłoni, tu czujesz rozciągnięcie po wewnętrznych stronach ud. I głęboki wdech w pozycji. I długi wydech, wciągaj brzuch. I głęboki wdech w pozycji, otwieramy biodra. I wydech, wciągaj brzuch przed ramiona na krzesełko, odpychasz się od nich mocno, odpychasz się od dłoni, jeśli masz je na poręczach krzesła, na oparciach. I jeszcze jeden głęboki wdech. Wydech, wciągnij brzuch, spróbuj przejść pośladkami na matę, oprzyj plecy na wysokości łopatek na krzesełku i teraz przejść do pozycji szewca, Baddha Konasana. Łączymy stopy, opieramy się plecami o krzesełko, przysuwamy stopy maksymalnie do spojenia łonowego, ale nie za blisko, jeśli kolana się unoszą, zaakceptuj to. Spróbuj je też ściągać delikatnie dłońmi moskity. Nasze nam towarzyszą, dłońmi w dół. Otwieramy biodra, rozciągamy wewnętrzne strony ud. I głęboki wdech, krzesełko podpiera nam plecy. I długi wydech, wciągaj brzuch. Głęboki wdech. I długi wydech, wciągaj brzuch. Możesz pokołysać kolanami w ten sposób delikatnie. I głęboki wdech. I długi wydech, wciągaj brzuch, otwieranie bioder. I głęboki wdech. Długi wydech, wciągaj brzuch. Zrób jeszcze jeden wdech w pozycji. I z wydechem wciągnij brzuch, podeprzyj kolana. Wyjdź nimi w górę, znajdź krzesełko łokciami, przed ramionami i teraz unieś się powolutku w górę, podejdź stopami w kierunku krzesełka, przyłóż dłonie na krzesło, podpierając się w ten sposób o nie. Przejdź do lekkiej purvottanasany, czyli ustaw kostki pod kolanami, odpychaj się od dłoni, lekko miękkie łokcie. I wdech w pozycji, wydech, wciągaj brzuch. I głęboki wdech. I wydech, wciągaj brzuch. I jeszcze jeden wdech. Uwaga. Z wydechem siadamy na krzesełku. Wojownik pierwszy. Rozstawiamy stopy szeroko. Teraz pilnuj, żeby stopy były na tylnej krawędzi maty. Postaw sobie prawą stopę. O.
Na tylnej krawędzi maty palcami do ściany, lewą piętą na tylnej krawędzi maty i teraz zrób mały kroczek lewą w lewo, tak żeby się pięty nie przecinały i żeby nie były razem na tylnej krawędzi maty. Wojownik pierwszy. Przesuwamy sobie krzesełko wygodnie, podpieramy się prawą dłonią na krzesełku i schodzimy w dół, rotujesz lewe biodro do przodu, do linii z prawym, nie odrywasz lewej pięty, możesz zmniejszyć rozkrok stóp. Prawe kolano jest nad prawą kostką. Podtrzymujemy się o krzesełko, nie pochylaj się do przodu, trzymaj pion, patrz na oparcie krzesła, twoje plecy są w pionie, czyli są równoległe do oparcia krzesła. Trzymamy pozycję. I głęboki wdech, prostuj lewą nogę, ale nie wciskaj rzepki kolanowej w udo. I wydech, wciągaj brzuch, równe biodra, pilnuj je dłonią. I głęboki wdech, podbródek do mostka, mocny pępek. I wydech, wciągaj brzuch. I jeszcze jeden głęboki wdech. Uwaga. Z wydechem wciągnij brzuch, wyprostuj nieco prawe kolano, wycofaj prawy pośladek. Parivrtta Trikonasana, skręcony trójkąt. Weź wdech w pozycji, przesuń krzesełko jeszcze bardziej do przodu. I teraz na wydechu, pochylając się w przód, przenieś lewą dłoń na poręcz krzesełka, skręć się w prawą stronę, wycofaj prawy pośladek. Prawa dłoń nam idzie na lewe biodro. Zmiękcz kolana w pozycji. Mocno dokleja stopy do maty. Mocny brzuch. I głęboki wdech. I wydech, wciągaj brzuch, głowa w linii z tułowiem. I głęboki wdech, fajny podpór. I wydech, wciągaj brzuch. Głęboki wdech. I wydech, wciągaj brzuch. Głęboki wdech. Wycofuj prawy pośladek. I wydech, wciągaj brzuch. I jeszcze jeden wdech w pozycji. I z wydechem wciągnij brzuch, ugnij prawe kolano, oderwij lewą piętę, prawa dłoń na oparcie krzesełka, lewa wraca. Zmieniamy sobie stronę. Przechodzimy na drugą. Tym razem podsuwamy krzesełko do lewej stopy, lewa stopa jest na linii maty, a prawa odchodzi nam o kroczek w prawą stronę i doklejamy ją piętą do maty. Robisz naturalny rozkrok, uginasz lewe kolano, lewe kolano jest nad kostką, prawa noga prosta. Lewa dłoń na lewym oparciu krzesełka, zrotuj prawe biodro do lewego, biodra w jednej linii. Wojownik pierwszy. I głęboki wdech w pozycji mocne nogi. Wydech, wciągaj brzuch. I głęboki wdech, prawe biodro do lewego, biodra w jednej linii. I wydech, wciągaj brzuch. I głęboki wdech, prostuj prawą nogę, ale lekko miękkie kolano, bez przeprostu.
I wydech, wciągnij brzuch, uwaga. Prostujemy sobie lewą nogę z przodu. Parivrtta Trikonasana, skręcony trójkąt. Nie wciskaj rzepek kolanowych w nogi. Lekko miękkie kolana. I powolutku przenosimy sobie prawą dłoń teraz na naszą lewą poręcz krzesełka. Z wydechem skręcamy się w lewo. Parivrtta Trikonasana, wycofaj lewy pośladek. I wdech. Lewa dłoń na prawe biodro. Wydech, wciągaj brzuch, mocne stopy na macie. I głęboki wdech, głowa w linii z tułowiem. I wydech, wciągaj brzuch, mocne podparcie, mocny skręt. Głęboki wdech. Wydech, wciągaj brzuch, mocne nogi, lekko odblokowane kolana, nie odrywaj pięt. Głęboki wdech. I wydech, wciągaj brzuch, biodra w jednej linii. I jeszcze jeden głęboki wdech. I z wydechem wciągnij brzuch. Lewa dłoń na prawą poręcz, uginamy lewe kolana. Wychodzimy sobie z pozycji powolutku. I teraz wracamy do centrum, siadamy na krzesełku. Na jego przedniej krawędzi, stopy na szerokość bioder. Z wdechem wyciągnij się czubkiem głowy do sufitu. Na wydechu wciągnij brzuch, zrób skręt w prawo. Prawa dłoń przychodzi wygodnie gdzieś na podparcie krzesełka bądź koniec prawej poręczy i lewa idzie nam na prawą poręcz. I wdech w pozycji, jesteśmy w rotacji. Wydech, wciągaj brzuch. Głęboki wdech. I wydech, wciągaj brzuch. I jeszcze jeden wdech, czujesz mocną rotację w talii. I z wydechem wciągnij brzuch, wróć do centrum. Weź wdech, popraw pozycję, wyciągnij się czubkiem głowy w górę. I z wydechem wciągnij brzuch, skręt w lewą stronę, lewa dłoń na koniec poręczy, prawa na początek. I wdech w pozycji. Wydech, wciągaj brzuch, mocna rotacja w talii. Głęboki wdech. Wydech, wciągaj brzuch, pępek do kręgosłupa. Głęboki wdech. I z wydechem wciągnij brzuch, wróć do centrum. Powolutku spleć palce dłoni. Weź wdech, przeciągając się do przodu i w górę.
I teraz na wydechu oprzyj przedramiona na poręczach krzesełka. Wyprostuj nogi, wypchnij klatkę piersiową w górę, przesuń miednicę bardziej na początek krzesła. Wycofaj łokcie maksymalnie do oparcia krzesła. Obciągnij palce stóp. Matsyasana, pozycja ryby na krześle. Z wdechem unoś klatkę w górę, ale podbródek do mostka. I na wydechu ściągaj łopatki, poczuj pracę środkowej części pleców. Głęboki wdech i wydech, wciągaj brzuch, barki w dół od uszu. I jeszcze jeden głęboki wdech. I z wydechem wciągnij brzuch, ugnij kolana, rozstaw stopy szerzej, wycofaj pośladki na środek krzesełka. Stopy wychodzą nam przed kolana, robimy skłon. Tułów luźno na nogach, luźne ramiona. I głęboki wdech w pozycji. Wydech, wciągaj brzuch, rozluźniaj całe ciało. Głęboki wdech. I wydech, wciągaj brzuch. Staraj się na luzie sięgać jak najdalej. I głęboki wdech, luźna głowa, szyja, oddal barki od uszu. I wydech, wciągaj brzuch, rozluźniaj też barki, ramiona. Głęboki wdech. I wydech, wciągaj brzuch. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem oprzyj palce dłoni na macie, wciągnij brzuch, spójrz przed siebie. Kroczki dłoni do nóg, opieramy dłonie na udach. Usiądź na krzesełku, złącz stopy. Możesz spróbować przejść do siadu skrzyżnego. Zamknij na chwileczkę oczy i zostań tutaj. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam na kolejne, bardziej intensywne sesje jogi na krześle. Namaste.